Cześć, witam Was, to jest Gracjan. Chciałbym Wam polecić znakomity i pyszny kefir w takiej oto szklanej butelce. Jest zakapslowany właśnie takim tutaj sreberkiem. Tu jest butelka zwrotna. Tak więc, że taki kefir po prostu jest zdrowy i pyszny. Nie w jakichś tam butelkach plastikowych czy kubkach plastikowych albo w kartonikach, tylko właśnie w szklanej butelce. Pyszny, tradycyjny kefir. Taki kefir, jaki kiedyś był, jaki właśnie nasze babcie piły i długo i zdrowo żyły. Tak więc, że taki kefir jest bardzo smaczny i bardzo pyszny. Otwiera się go w ten sposób, o, bierze się tak i to sreberko się bierze, otwiera, nalewa się do kubka, właśnie, biorę sobie, aha, jeszcze trzeba y, trochę, y, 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 bo on jest dość gęsty, pyszny, właśnie kefir prawdziwy, nie jakiś tam sztuczny, y, nie jakiś tam właśnie taki, bo czasami są takie kefiry, takie, takie, takie w ogóle, takie płynne jakieś w ogóle zmiksowane i stegowane, w ogóle nie wiadomo co to jest. A tutaj to jest właśnie prawdziwy kefir. Po zamieszaniu nalewamy do kubka i taki kefir można się y, właśnie degustować, napić się. Pyszny. Doskonały. Tak więc, że no polecam taki kefir, bo jest naprawdę świetny. I właśnie z taką butelką później nie wyrzuca się, nie chodzi się do śmieci, bo później śmieć, śmieci to jest właśnie z takich butelek czy kubków plastikowych, to później są śmieci, śmieci, mnóstwo tych śmieci. A takie kubki plastikowe czy butelki plastikowe, to później co się z tym dzieje? Po prostu gdzieś trafiają na wysypisko śmieci i po prostu to leży, leży tam latami, po prostu takie sterty tych śmieci się tworzą. Natomiast taka butelka plastikowa, yy, właśnie szklana, odwrotnie, właśnie nie plastikowa, tylko właśnie szklana butelka, Po umyciu właśnie jest czyściutka, ładna, zanoszona jest do sklepu z powrotem. No i po prostu yy, kupuje się w to miejsce już następny kefir. Tak więc, że i jeszcze co ważne, właśnie w ten sam sposób powinny być oczywiście pakowane nie tylko kefiry, ale w ogóle wszystkie wyroby mleczne, czyli mleko. I tak kiedyś było właśnie. Tylko to jest butelka półlitrowa, mleko w butelce litrowej, a śmietana jeszcze w takiej trochę mniejszej buteleczce. I po prostu tak było kiedyś i tak być powinno też również i teraz. Dzięki temu właśnie jedynym śmieciem to jest po prostu takie małe o, yy, właśnie to przykrycie. To jest jedyny śmieć, który po prostu trafia do śmietnika. Tak więc, że polecam wszystkim prawdziwy kefir pakowany właśnie tradycyjną metodą, a nie jakąś tam metodą nowoczesną, bo te nowoczesne metody to są po prostu do niczego. Właśnie tradycy-, tradycyjny sposób pakowania w szkło jest wyśmienity, jest po prostu wyśmienity i najlepszy. Polecam wszystkim właśnie taki kefir. Szukajcie go wszędzie. Nie powiem wam, gdzie jest on, bo jakbym powiedział, gdzie on jest, w jakim sklepie ja go kupuję, to wtedy po prostu wszyscy by się na ten sklep rzucili i ja bym nie miał gdzie kupować tego kefiru. Dzięki temu, że nie powiem, gdzie ten kefir kupuję, to dzięki temu będę mógł go spokojnie kupić. Szukajcie go w sklepach, a znajdziecie. Polecam wszystkim, jest naprawdę doskonały i pyszny. I na razie cześć. Pozdrawiam wszystkich i na razie cześć. Bye bye. Kefir, kefir, kefir. Pyszny, pyszny kefir. Pakowany w szklane butelki. Pakowany w szklane butelki. Pakowany w szklane butelki. Kefir, kefir, taki jest najlepszy. Kefir, kefir, taki jest najlepszy. Ale pycha.